Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Maniak. Witam was w filmiku, który udało mi się wczoraj właśnie ugrać, grając z Przemo i Bercikiem na trybie kocioł. <clears throat> Oczywiście ich pozdrawiam, to jest punkt, zabezpieczony punkt, tak to się nazywa. Gameplay jest świetny, znaczy nie jest to żaden jakiś wybitny, tu jest brutalny, nabity 25 i 88 do 7 bodajże, dużo zgonów na początku. <clears throat> Ale wiem, że obiecałem na Facebooku, że wrzucę dzisiaj nuklearnego i pewnie też go jeszcze wrzucę. <clears throat> Jeżeli chcecie głosować za jakimś filmikiem, to zapraszam na Facebooka, ja tam czasem się pytam. I mam problem, gdyż mam dużo filmów do wrzucenia. Bardzo dużo filmów i to takich filmów, takich epickich filmów, takich 100 plusów, nuklearnych i w ogóle mam dużo filmów i po prostu brakuje mi tematów, także dajcie temaciki, jakbyście mogli. Widzowie, moi drodzy, dajcie temaciki, to ja coś wykombinuję wtedy, bo tak wrzucać filmy na pałę, no to nie będę wrzucał, bo to nie ma sensu. Także sobie wtedy będę mógł jakby podłożyć no, ten świetny gameplay, załóżmy świetny, no i oczywiście pod to temacik. Także wydaje mi się, że wtedy będzie spoko i będę mógł wrzucić więcej tych filmów, bo aktualnie to jest tak, że mam dużo filmów, a nie mam o czym mówić, tak? W tym gameplayu także nie mam o czym zbytnio mówić. Tylko właśnie w tym gameplayu jest taki moment świetny, gdzie wbijam Wisata w około 15 sekund. I po prostu Mistrzostwo Świata, tutaj wbiłem właśnie tego Wisata. I dlatego chcę wam to pokazać, gdyż i zrobię coś takiego jak kiedyś w moim filmiku takim z akcji, którego składałem z akcji jakichś tam ciekawszych, którym właśnie zrobiłem coś takiego jak Rage Mode. W tym wypadku było dokładnie to tak samo, zobaczycie, że zabiła mnie osoba oczywiście z nubskim Remingtonem, nadużywała tego Remingtona na mnie zbyt dużo, no i to się skończyło potem tak jak się skończyło, totalnym zniszczeniem teamu przeciwnego. <clears throat> No ludzie nie mogli po prostu odejść, nie mogli schować się przed Swarmem. Właściwie Swarm K9 wtedy szło na non-stop, dlatego że na trybach typu sztab i umocniony punkt, jeżeli dobrze złapiemy nasze objective, to mamy bardzo dużo punktów no co chwilę właściwie, no może na sztabie nie, ale na tym umocnionym punkcie tak, dlatego że kiedy wbiegniemy w odpowiednim momencie na punkt, rzucimy na przykład C4, zabijemy dwie osoby i przyjmiemy punkt, to właściwie mamy około 800 punktów. O właśnie, to ten Nobek, który cały czas mi tutaj zabijał z tego Remingtona. No jak to się skończy, to zobaczycie. No niedobrze na pewno dla niego, tutaj znowu on. Tu powoli się zacząłem wkurzać, no i za chwilę to zobaczycie, jak to się skończy. Po prostu potem zacznę ich wycinać w pień wszystkich. Tutaj jest taki, wiecie, tutaj można rzucić najda przez ten wlot, jakbyście nie wiedzieli. Tylko że ja chciałem C4, żeby ona tak zleciała w dół, ale niestety się przylepiła.
No cóż, trochę powiem o MSMC, dlatego że ktoś podobno patchowali wszystkie SMG, podobno PDW. Nie wiem, czy na PC też, wydaje mi się, że PDW może, ale nie odczuwam tego jakoś zbytnio, nadal PDW według mnie jest świetnym SMG, uwielbiam PDW. Teraz właśnie, jak widzicie, używam MSMC z ciężką lufą i muszę przyznać, że to jest świetny wybór w porównaniu do tłumika, chociaż z tłumikiem też jest spoko i też lubię sobie z tłumikiem pobiegać, nie jest to dla mnie jakieś nie wiadomo jak słabe. Ale lufa wymiata, zobaczcie to jeszcze w jednym filmie, 101 na 6, także tam też używałem właśnie tego MSMC. No i po prostu lufa wymiata, MSMC wymiata i teraz użyłem naprawdę różnych setupów. Nie wbijam tylko teraz złotych broni, teraz się też skupiam na wynikach. Oczywiście Saigę wbijam, balistę też, żebyście mieli po prostu filmy z diamentowych kamuflaży. Cały czas się staram, żeby to jakoś tam szło. Co chwilę biorę tą Saigę i sobie tam zabijam z niej. A właśnie dzisiaj kolejnego 100 plusa z nią wbiłem, 102 na 5, także też rzucę. I dzięki Bogu, o dziwo, kino nagrywa ostatnio filmy, także no, co prawda niekompletne tak samo, bo ten 100 plus jest tam 2 minuty i 4 minuty, to tam prawie 7 minut gameplay, no to z 10 to trochę mało, no ale jest i zobaczycie sobie. Kolejną rzeczą jest, gdybyście mogli mi powiedzieć, bo mam taki problem, dlatego że dużo osób mówiło, żebym coś wrzucał z MW2, nuki najlepiej, no wiadomo, najlepiej to się ogląda. Czemu nie mogę wbić nuka w MW2? Bo nie mam zielonego pojęcia, czemu nie mogę wbić nuka. Jakbyście mogli mi pomóc, po prostu ginę na 9., 10. killstreaku, przy Payflow, jak mam włączonego Payflowa, ginę. Nie mam pojęcia, Moaba mi jest łatwiej nabić niż nuka, co jest teoretycznie bezsensem, ale tak jest, faktycznie łatwiej mi Moaba nabić i tu za chwilę właśnie jest Rage Mode, także za sekundkę znowu się widzimy z moim komentarzem. A teraz Rage Mode.
I'm so in love with you.
I co, panie Remington, no było tak strzelać z tej strzelby, nie można było zmienić na Saigę, nie? Tylko żeby mnie wkurzać, to Remington. No i takie są skutki właśnie picia wódki, no. Cóż, Rage Mode był, 13, no około 14 sekund VSAT, także ładnie. I w tym momencie właściwie zaczyna się No, do końca meczu rape przeciwników, bo już nie zginę chyba od tego momentu, także miłego oglądania wam życzę. Ale wracając do tematu nuke'a właśnie, jak go wbić? <laughs> Bo miałem taką fazę kiedyś właśnie po MW3 jeszcze, że z Moabów jakby, wiecie, nabijałem Moaby, Moaby, Moaby. Ściągnąłem sobie wtedy, pamiętam, 4 Delta One i zacząłem po prostu masowo wbijać nuki. No mówię wam, 8 meczy to było 6 nuków dla mnie wtedy, a teraz nie mogę wbić żadnego. I moje pytanie jest, czemu? Czemu nie mogę wbić nuka? Przecież to teoretycznie jest łatwe, bo wystarczy sobie wziąć Harriera, wystarczy potem sobie wziąć na przykład strzelec, no to już easy mode, no ale to Paythrow. Paythrowa można wziąć za 9 potem i tyle. I właściwie potem tylko, żeby przeżyć i ewentualnie dobić. A nie wiem, nie potrafię, po prostu ginę w jakiś dziwny sposób i dziwi mnie to trochę, bo nie wiem, bo chciałem wbić, tak? Chciałem dla was nagrać. Co prawda to jest problematyczne, bo tam nie ma kina, wiadomo, ale jest system demek na 4 Delta One, jednakże system demek, cóż, no wiecie, to jest cały mecz, tak, więc będę musiał ciąć, ale to nie ma znaczenia. Chodzi mi o to po prostu, jak to nabić, to jest pytanie. Wiem, że pewnie się śmiejecie, ale no cóż, nie wiem, mi już łatwiej wbić mi 100 plusa momentami tutaj niż tego nuka. To jest dziwne, wiem, bo dużo ludzi właśnie narzeka na Black Ops 2, ja się w sumie nie dziwię, bo ja też sam narzekam i słusznie. No i to jest trudne wbić 100 plus, nie powiem, tak samo już nie mówię, że wbić nuklearnego, to już jest w ogóle trudne. A wbijam, tak, udaje mi się. Dlatego pytanie jest moje, czemu nie mogę wbić nuka? Może po prostu nie mogę się przyzwyczaić, bo każdy Call of Duty to jest inny styl. Jedynie między MW2 i MW1 jest bardzo podobnie i można naprawdę poczuć tę różnicę, a już MW3 niby też ma w sobie MW, tak? A jest dużo innym kodem i łatwiej mi się gra w MW3 niż w MW2. Po prostu nie spędziłem więcej czasu w MW3 niż w MW2, w MW2 mam 800 godzin, ale lepiej tam wszystko znam, mam obeznane i po prostu jestem lepszym graczem, jeśli chodzi o MW3, gdyż jak grałem w MW2, to byłem jeszcze dziecko i no wiadomo, czysty for fun, właściwie nie grałem jakoś zbytnio taktycznie na coś, czy też po prostu, nie wiem, żeby zdobyć nuka, tylko grałem, pamiętam, na hardkorze i właściwie tyle w temacie, nic więcej nie włączałem w MW2, tylko ten tryb hardcore młóciłem i sztab, pamiętam, i nic więcej, także no nie ma się co dziwić, że w sumie zbyt wiele się aż tak nie nauczyłem, poza takimi podstawowymi rzeczami jak szybkość reakcji i takie rzeczy, dlatego właśnie no nie wiem, jak wbijać te nuki, bo nigdy tego nie <laughs> robiłem wcześniej, a jak już pamiętam, byłem mały i chciałem wbijać te nuki, to nigdy mi nie szło i nie mogłem się utrzymać przy dłuższym streaku, no cóż, tak bywa. A teraz to jakby robię w MW3 no, cały czas, tak? A w MW2 po prostu nie mogę.
Także jakbyście mogli mi powiedzieć jakieś porady, żeby wbić tego nuka, bo no nie mam pojęcia. <clears throat> Jaki tryb? No w sumie tylko na 4 Delta One jest Team Deathmatch, więc właściwie nie ma zbyt dużego wyboru. No, także jakbyście mi poradzili coś i jeszcze te tematy jakbyście dali na filmy, to byłbym wdzięczny naprawdę wam. Dużo byłoby mi łatwiej. No tak czy siak ja się z wami żegnam. Tutaj filmik już dojdzie do końca. To jest dosłownie, dosłownie chwila. I mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie. I cóż, do zobaczenia w przyszłym filmie. Pewnie to będzie nuklearny medal na dronie, więc będzie się działo, mówię wam, będzie się działo. Dzięki za oglądanie i cześć.
Expired. Friendly UAV inbound. On standby. On standby. Swarm inbound. Big win, job done.